No cześć.
No dziś nagrywamy kolejny odcinek z tej gry i to znaczy nie.
I, i Stray. <laughs> Gra.
E, tak.
I jedziemy dalej z tym koksem.
Um, no i dostaliśmy.
Emdave przeszedł już połowę gry poza kamerami.
Szczerze nie.
Także jeżeli ktoś chce y, wiedzieć, jak ją przejść, niestety się nie dowie, bo Emdave to robi poza kamerami.
Ale naprawdę, ale, ale naprawdę.
Nawet jak mu mówię, przestań grać, przestań grać, to on gra.
Tak. Ale gdzie mam się dostać?
Mówił ci B dwanaście, pan B dwanaście ci mówił, że w tych ciasnych uliczkach niczego nie znajdziesz, prawda?
No wiem, ale...
To dlaczego jesteś na uliczkach?
Ale <laughs> nie jestem na uliczkach.
A na czym jesteś?
Nie, <laughs> nie jestem na, na automacie.
Na chodniczkach. O, no to, to skoro jesteś na automacie, to pewnie już wiesz, gdzie przejść. Musimy szukać tych znaków yy, obcych, czy jak oni się tam nazywali.
Poczekaj, poszukamy z, z tego oto tutaj miejsca.
Do góry, nie? Uuu.
Kolejna znajdźka. Fajnie. Super, super, tak.
No czekaj, no bo coś pewnie ważnego mówił.
Śródmiasto jest...
Musimy się chyba bardziej skupić na tym, co oni tam piszą, żeby wiedzieć, jak to przejść.
No to czytaj.
Nie, już ci powiedziałem, że ty czytasz, ty grasz, ty czytasz.
Nawet najcenniejsze.
Ale głośno i wyraźnie, proszę pana.
Ale... <laughs>
Głośno i wyraźnie.
W tamtych czasach wielu mieszkańców domów było gotowych na wszystko, <laughs> tylko się tam dostać.
To nie jest ani głośno, ani wyraźnie.
Zdaje się, że roboty skopiowały także i to.
Przepraszam was bardzo. Emdave się stara.
Możemy zrobić cięcie.
Nie, nie możemy zrobić cięcia. Niech wszyscy wiedzą, jak sobie fantastycznie radzisz w czytaniu. Ja wiem, że sobie radzisz. Nie wiem, czemu tak cicho mówisz, Dawid. Wstydzisz się, czy co? Sami swoi. <laughs> Co to tam?
Ehm,
Nie tam. Był ten znak po prawej, widziałem gdzieś. Tylko znowu się w dół pakujesz. Już wyżej podskoczysz.
podskoczyłem wyżej.
Jeszcze.
Podskoczyłem.
No i porozglądaj się. <clears throat> Nie tak szybko. Tam jest jakiś taki dziwny kolor, a w prawo? Eee, czy tam? Czy tam byliśmy?
Mm, tam chyba nas nie było.
To śmigaj tam. Ta, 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 wyprawa. Ta, ta, ta. Kot biegną. A umiesz tu sprintować?
Nie.
Da się przecież. Jakoś uciekałeś przed tymi dziwnymi, cokolwiek to było. Widzisz? Widzisz, jak świrek mały szybko biega.
No, teraz tę grę przejdziemy jak speedrunnerzy. Y, co masz? Chyba coś dostałem.
Aha.
Dostałeś, ale jaja.
Uuu. Napój energetyczny.
To bierz. Szybkość dwa tysiące. Znaczy co, że jak go wypijesz, to będziesz jak Hami?
<laughs>
Leć, Hami, leć. O, tutaj jest. Tu, tu. Ale tu już chyba byłeś. To mi się wydaje, że tu byłeś.
Tak.
Świetnie. Czyli mamy już coś odhaczone. Tam po drugiej stronie, widzisz?
Tam?
Nie no, widzisz ten znak?
Tam.
Tam jest jeden znak, ale wydaje mi się jeszcze... Czekaj. Tam jest też, widzisz, namalowany jest.
No to idę tam.
No ale, no dobra, to gdzie chcesz.
Cześć.
To jest jakiś Johnny. Jakiś Jasiek. Taki, taki wpieniony, nie? Taką minę miał taką... Mm. Dobrze. Tu chyba też byłeś. Co?
Tak byłem.
I zabrałeś ten notatnik stąd. No to teraz śmigaj. Tam, właśnie.
Ale tam już byłem.
Nie. Byłeś, ale nie znalazłeś notatnika. A pan B dwanaście powiedział, że trzy masz mieć, tak?
Mhm.
No i powiedział, że są tam, gdzie są te minki, tak?
No.
No to w czym problem?
No bo tam nie znaleźliśmy.
To trzeba szukać.
Ja już poszukaliśmy tam, ale...
A, no dobra, no to graj dalej w takim razie. <laughs> Już poszukaliśmy. Odhaczone. Po, po sprawie. Co?
No właśnie po sprawie.
Okej. To była gra Stray. Nie przeszliśmy. <laughs> Kapitulacja. Emdave powiedział, że...
Zobacz, jaki speedrun robię.
No widzę. Tak. I tu trzeba pogłówkować. Na pewno nie machać tak szybko kamerą, bo nie wiadomo, co się dzieje.
Może tak mam obracać.
Hmm. Najlepiej. To jest za szybko. Tu możesz pić, tu możesz wejść.
I nic tutaj nie ma.
Niech ci pomoże B dwanaście.
dwanaście.
Co?
Notatnik numer trzy jeszcze.
Jeszcze jeden i mamy komplet. Musimy sprawdzić opuszczone mieszkanie w okolicy. Powinieneś być w stanie dostrzec je wszystkie z poziomów dachów. Rozglądaj się za znakami nieznajomych.
Ale też było, panie B.
Coś jednak tutaj trzeba gdzieś znaleźć jakoś.
Ale tutaj nie ma.
Hmm.
No tutaj nie ma.
Hmm.
Panie B, otworzysz to? Nie to, nie to.
Nie. Nie, jak jest interakcja z nim, to się wyświetla, nie? Co można zrobić gdzieś? Napój zbadaj. No nie można go zażyć. No chyba nie. Czekaj, nie wychodź jeszcze. Nie. No, idź tam.
No i?
No nie wiem, no trzeba się upewnić, że wszystko tutaj jest ogarnięte. Kurczę, no bo jakoś mi nie pasuje, że co? Mogłeś tu wejść i nic? Nic więcej się tu nie da zrobić?
O!
Proszę bardzo. Świetnie.
Nasz ostatni notatnik. Ten, ten należy do kogoś o imieniu Zbaltazar.
Jej! Z Baltazar? Z Baltazar już było za proste.
Wszelkie ślady życia organicznego znikną z wyjątkiem tego, co nazywamy wzórkami.
<laughs> Żurkami. Żurek na piątek żurek.
<laughs>
Zbierają wszystko, co się porusza, rozmnażają się w zatrważającym tempie.
Ej, ej, nie przeczytałem tam na górze. Ej, nie przy...
Jakby bycie zamkniętym w tym przeklętym mieście nie było dość straszne. Och. <laughs>
Jest też jakaś notatka. To jest napisane, znalazłem wodę projektową przekaźnika, ale chyba wiem już tak, jak naprawić usterkę, oto równanie. To powinno pomóc Momo w naprawie przekaźnika. Jeśli udałoby się na, nawiązać kontakt z wyższymi poziomami, moglibyśmy się stąd wydostać. Pokażmy mu to, to co znaleźliśmy. Czyli musimy iść do, pan, do pana Momo.
No to... Który to był?
No ten, co na samym początku znaleźliśmy.
Hmm. Kurczę, już go nie pamiętam.
No, czyli tutaj to...
Ci, co tą farbą rzucali?
No nie. To znaczy, no gdzieś, w... o, gdzieś tutaj powinno być. Gdzieś tutaj powinien mieszkać pan Momo. Mamuś.
Ale on był w mieszkaniu?
No, miesz... no.
Kurczę, nie pamiętam. Mito. Aha, dobra. Oddawaj mi to.
Y, tutaj. Tutaj. No, to jest!
<laughs> Kot odstawił Michaela Jacksona.
Tutaj jest Momo.
O, spoko. Momo.
Ej, kocie, wciąż szukasz tych bezużytecznych notatników. Do, och, udało ci się znaleźć notatniki, co mi było bardzo odważne. No i
Clementine. To się czyta, wiesz?
mhm.
Och, to własność Doka pasjonowała elektronika takie tam sprawy nieustannie był o krok od wielkiego odkrycia.
Tam kropka była. Prawy.
A zaraz udało ci się znaleźć wszystkie notatniki moich przyjaciół? Och, co to za notatka? Przekaźnik można naprawić? To, to zdumiewające. To znaczy, że powinniśmy być w stanie skontaktować się ze światem poza slumsami.
Ej.
<laughs> Znaczy, uśmiechnięty.
<laughs> Mhm. Oh yeah.
Clementina z,
Clementine.
z Baltazar Dok, wybaczcie mi, że, że wątpiłem w, w, w naszą sprawę. Obiecuję wam, że odnajdę drogę na powierzchnię. Dzięki, dzięki być, być może znajdziemy jakiś sposób, aby dostać się wyżej.
Dzięki. Tam jest kropeczka. Pięknie.
Zabierze, zabierzmy się za naprawę tego przekaźnika.
Czemu on kota wziął do naprawy przekaźnika? Co kot wie o przekaźnikach? Czemu on sam tego nie naprawił? Sam wygląda jak przekaźnik. Nie rozumiem tego. Et voilà.
Działa. Chodź, ze, chodź ze mną. No i idę.
Śmiesznie idzie. Tum, tum, tum.
Tam widzisz tamten budynek, który góruje nad resztą.
Nie, nie widzimy go, sorry. Zasłania nam.
<laughs> Jeśli zainstalujesz przekaźnik na samym szczycie tej wieży, powinniśmy być w stanie komunikować się z całym miastem. Moi przyjaciele mogą wciąż tam być. Jeśli istnieje jakieś wyjście, oni je znają.
Nie.
Przekaźnik. Tylko ty jesteś wystarczająco mały i szybki, by uniknąć zur zurków. Potrzebujemy cię, mały nieznajomy, przynieść nam niebo.
Kurczę, to teraz będzie chyba poziom, gdzie uciekasz przed zurkami.
A zurki to... to...
A wiaderko? A zurki to są chyba te, co cię wtedy goniły. To takie, cokolwiek to jest, nawet nie wiem, co to jest.
Jedź.
<laughs> Wyglądasz, jakbyś panikował.
I teraz mam się...
Dachy. Czyli tam gdzieś trzeba pójść. O kurczę, zurki.
Zurki! Uciekamy!
Inwazja. Miałknij, aby zwabić.
Szedł!
<laughs>
Szedł!
Nie.
Gdzie ja mam uciekać, to ja nie wiem. <laughs> To mądre.
<laughs> Jakiego drifta zapodałeś do ziemi? Oj, chyba dedłeś.
Ale przecież klikałem.
No ale jak ich jest za dużo, to chyba... Na pewno nie masz ich tak załatwić. Musisz ich przechytrzyć. Tak jest.
Tylko gdzie?
Którędy masz iść? Może najpierw ustal sobie, dokąd masz się dostać. I którędy.
No chyba gdzieś tam.
<laughs> Chyba gdzieś tam. Jak miałkniesz, to je zwabisz. Uuu. Figura. Pięknie. A one się nie umieją wspinać.
Uciekłem. Nie.
Jakie głupie. Głupie małe zurki. No teraz się wracasz.
Nie, tutaj nic nie ma. Biegniemy. Au. Idziemy. Jej, udało się.
No, czyli teraz jesteś tak jakby na takiej jakiejś takiej zarażonej części miasta.
No.
Ciekawe, czy jest tylko jedna droga, czy jest więcej, nie?
On sobie tam siedzi, ten robot. Um.
Gdzie? Gdzie?
Tutaj widzisz te oczy?
O, tutaj jest coś do ten, do zrobienia, widzisz? I tu, w prawo.
A tutaj. Ale to są wspomnienia.
No ale to jak już grasz, to zbieraj.
No będę zbierać, będę, będę. Tak, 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 tak.
Ej. Hmm. A później, a co to ma za znaczenie?
Ale to nie jest...
A gdzie ja mam pójść? Hmm. Dokąd?
Tutaj.
I co?
Ale to pewnie nic nie znaczyło, po prostu to są wspomnienia.
Wspomnienia są ważne. O, <laughs> bajer.
Może tam mam się dostać?
O, czyli miałeś wykona-, wy-, wykonać, yy, wykorzystać swój pęd. To pewnie też musisz na beczkę.
Babeczkę?
Zrób tym, tym, tyryryrym, tym, tyrym. Wiesz o co chodzi. Musisz ją przeturlać.
Gdzie?
Chyba za mało.
Jeszcze.
<laughs> No chyba wystarczy.
I teraz wchodzę tutaj, tutaj
I hops.
i hops, i hops. I nie wiem gdzie. I hop, i hop.
Ten poziom jest spoko. Tamten mi się nie podobał, co trzeba było szukać.
No mi też.
Yy, jakiś, co to za gluty jakieś, fuj. Za chwilę zurki przybiegną, bo usłyszały hałas. <laughs> Haha, wiedziałem. Gdzie one spadają? A, A tu jest jakiś guzik. Hakuj drzwi. <laughs>
Dobra.
um,
Nic się nie stało.
ale to jeszcze raz byś się musiał chyba zhakować i szybko uciekać, żeby zamknąć tamte drzwi tak jakby, nie? Ha, widzisz? Beczułka.
Zahakować drzwi mogę, ale teraz jeszcze nie. Beczułka. Beczułka.
Kot cyrkowiec. Jak on się nazywa? Myśmy go nazwali w końcu jakoś?
Mm.
Tego kota naszego?
Nazwaliśmy, tylko nie pamiętam jak.
Też nie.
I teraz tutaj, tutaj.
Tomek. Bo nie, Krzysiek.
Krzysiek.
No nie pamiętam, kurczę.
Tak, na pewno ten kot nazywa, e, nazwaliśmy Krzysiek.
No czemu nie? To może Dawidek.
Nie. A tam są wzórki.
To są zurki? One tak świecą? A miałknij.
E,
Czy to są jakby jakieś...
no to są jednak światełka.
Tak jakby z tego się mogą dopiero wziąć chyba zurki. Nie? O. Tak myślałem właśnie.
Pik. Udało się!
Kot spryciarz.
No, spryciarz.
Uuu. Brzydko. Czekaj. Nie, na dworze coś brzęczało. Ja myślałem, że tutaj w grze jest jakiś dźwięk taki, że coś się zaczyna dziać.
Nic się nie dzieje, ja idę sobie powolutku. Tutaj są wzórki.
Uuu. O, jak podskoczyły. Wow. Co to w ogóle jest? <laughs> A to są jakieś takie...
Szybko, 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 szybko!
Jak on się kiwa na boki. <laughs> Śmiesznie.
Uciekaj, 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 uciekaj! Uciekaj!
Myślałem, że spadłem, że tam na dół pójdę.
Uszedł, uszedł. Dobra.
Teraz tak. <laughs> To było stresujące. Zurki? Jesteście tu?
Pewnie tak.
Zurki?
A może i nie. Dwie minuty ci zostały.
Nie ma, nie ma zurków.
Tam są po drugiej stronie. Ty możesz drzwi hakować.
Drzwi zhakowane. Nie, nie mogę. A tam mogę rzeczywiście.
Na beczkę umiesz skoczyć? Na beczkę. Na beczkę!
Hakuj!
Hakuna Matata. Oj, chyba koniec. Oj, chyba do...
No nie!
Dobra. To my kończymy ten odcinek.
Um, dobra. E, to wchodzimy.
Czekaj, czekaj, bo nie widać nas! Już jest, nastała światłość. Yy, dobra, kolejny odcinek to był... Za chwilę próbujemy dalej.
No, to na razie.
Do zobaczenia, trzymajcie się, hej.
No chyba.